Czasami dzieje się tak, że poprawnie działający zegarek mechaniczny z jakiegoś powodu nagle zaczyna zwalniać albo też przyspieszać. Dlaczego tak się dzieje? O tym będzie dzisiejszy odcinek TikTalk. Zaczynajmy! Cześć, dzień dobry, ja nazywam się Krzysiek Humeniuk i witam Was w kolejnym odcinku TikTalk, czyli pierwszego programu o zegarkach na polskim YouTubie.
Mechanizmy.
Dzisiaj skupimy się na klasycznych mechanizmach, jakie spotkamy w tysiącach przeróżnych modeli zegarków, od tych najbardziej budżetowych po te luksusowe, prestiżowe, i przyjrzymy się różnym sytuacjom, w których zegarki mechaniczne mogą napotykać na pewne problemy. Mechanizm w zegarku to tak zaprojektowany i zbudowany mikroorganizm, żeby działał jak najdokładniej. Przynajmniej takie jest założenie. Niestety w praktyce okazuje się, że delikatne elementy składające się na wychwyt są podatne na przeróżne czynniki, które z kolei przekładają się na problemy z prawidłowym chodem zegarka. Dzisiaj pod lupę weźmiemy prawie wszystkie z nich, a zaczniemy od pozycji. Pozycja jest ważna nie tylko w sferze intymnej naszego życia, ale również w zegarkach i myślę, że nie trzeba tłumaczyć dlaczego. Niemniej rzeczywiście, pozycja, w jakiej pracuje zegarek mechaniczny, ma bardzo istotny wpływ na jego punktualność, ponieważ wprawiony w ruch wychwyt stale mierzy się z siłą, która skutecznie próbuje wytrącić go z równowagi. A tą siłą rzecz jasna jest grawitacja. Z lekcji fizyki i serii filmów o płaskiej Ziemi wiemy, że wektor siły ciążenia jest skierowany do środka masy planety. I nieważne jak bardzo byśmy się starali z tym walczyć, koło balansu jako kluczowy dla działania mechanizmu element jest stale ciągnięte w dół niezależnie od położenia zegarka. W zegarkach kwarcowych oscylatorem jest kryształ kwarcu, w zegarkach mechanicznych za to to koło balansu jest odpowiedzialne za dokładność chodu, dlatego jakiekolwiek czynniki zaburzające jego pracę mogą decydować o tym, że mechanizm będzie działał poprawnie lub też nie. Zresztą chyba warto to sobie zwizualizować.
Visualization is.
Wyobraźcie sobie, że koło balansu to takie koło rowerowe w płaszczyźnie poziomej, które leży płasko na ziemi i obraca się w prawo i w lewo. W centrum balansu, podobnie jak we wspomnianym kole rowerowym, znajduje się oś balansu. Na każdym z końców wspierana przez łożyska, czyli tak zwane kamienie, których zadaniem jest zmniejszenie tarcia. Ponadto na każdym łożysku znajdziemy dodatkowy kamień nakrywkowy, którego zadaniem jest ustabilizowanie czopów osi balansu oraz utrzymanie potrzebnych do pracy mechanizmu smarów. Dopełnieniem całego systemu jest niewielka sprężyna przytrzymująca kamienie łożyskujące i działająca w pewien sposób jak amortyzator. Tak pokrótce wygląda schemat systemu Incabloc, ale podobne rozwiązania znajdziemy także u innych producentów, bo Seiko ma swojego Diashocka, a na przykład Citizen wykorzystuje swojego Parashocka. Tak czy inaczej, każdy współczesny mechanizm jest zabezpieczony w mniejszym lub większym stopniu nie tylko przed uszkodzeniami, ale także przed zaburzeniami pracy wynikającymi np. ze zwiększonego tarcia poszczególnych elementów zespołu wychwytowego. A z budowy, którą zilustrowałem Wam przed chwilą, możemy wyciągnąć wniosek, że mechanizm pracuje z największą wydajnością wtedy, kiedy znajduje się w pozycji horyzontalnej, a więc wtedy, kiedy tarczą jest zwrócony w górę bądź w dół. Na czopy osi balansu działa wtedy najmniejsze tarcie, ponieważ głównym miejscem styku jest kamień nakrywkowy i taka sytuacja może przypominać zabawkowego bączka, który kręci się na stole na podobnej zasadzie. Tutaj to tarcie zdecydowanie jest najmniejsze. Natomiast gdybyśmy odwrócili cały układ o 90 stopni, czyli zasymulowali sytuację, w której zegarek jest zwrócony koronką w górę bądź w dół, co zdarza się stosunkowo często, na przykład wtedy, kiedy zegarek wyposażony jest w zapięcie motylkowe i nie zawsze odłożenie zegarka całkowicie na płasko jest możliwe. W takiej sytuacji powierzchnia styku obu osi koła balansowego będzie o wiele większa. Dzieje się tak, ponieważ oba czopy osi balansu podpierane są przez ściany łożysk, a co za tym idzie, tarcie na czopach będzie zawsze wyższe w pozycji bocznej, gdy balans pracuje w pionie. Przede wszystkim dlatego, że działa na niego grawitacja. Nie oznacza to oczywiście, że za wszelką cenę musicie unikać odkładania zegarka koronką w górę bądź w dół, albo na przykład przez cały dzień używać zegarka w takiej pozycji, żeby zapewnić mu jak najlepsze warunki do pracy. Nie o to tutaj chodzi. Mechanizmy są na to przygotowane i da się to tarcie ograniczyć do minimum pod warunkiem, że zegarek jest czysty, nasmarowany oraz regularnie serwisowany. Ale wróćmy do pozycji zegarka, bo to w gruncie rzeczy od niej najwięcej zależy. Zegarek może znajdować się w 6 głównych pozycjach, 2 poziomych oraz 4 pionowych. Przed chwilą powiedzieliśmy o tym, że pozycje poziome gwarantują najmniejsze tarcie, natomiast najbardziej wrażliwe na zmianę pomiaru czasu będą pozycje pionowe. Wynika to z tego, że włos, czyli sprężyna, która powoduje ruch zwrotny, przymocowana jest do koła balansowego i również na nią działa grawitacja, ciągnąc całą sprężynę w dół, a więc w jakiś sposób również wpływając na precyzję chodu. Można więc stwierdzić, że prawidłowa regulacja zegarka to tak naprawdę równoważenie całego układu po to, by niezależnie od pozycji działał jak najbardziej precyzyjnie, co możliwe jest wyłącznie w teorii. W praktyce regulowanie zegarka ogranicza się wyłącznie do najważniejszych pozycji. W drogich zegarkach, czasomierzach producentów, którzy przykładają dużą wagę do dokładności swoich produktów, często znajdziemy informacje o wyregulowaniu mechanizmu w 6 pozycjach, ale na przykład do certyfikacji COSC wymaganych jest wyłącznie 5 pozycji. Dlatego dokładność mechanizmów wyrażana jest jako średnia z tych pozycji. Najważniejsze natomiast w regulacji są zdecydowanie pozycje poziome, ponieważ to one powinny wykazywać identyczne wyniki z racji tego, że w tej pozycji mechanizm pracuje najefektywniej. Kolejną istotną pozycją jest ta, w której zegarek naturalnie zwisa na nadgarstku, kiedy na przykład stoimy, czyli koronką w dół.
Następnie koronka w lewą stronę, czyli sytuacja, gdy nadgarstek spoczywa na biurku. I to te cztery pozycje są najistotniejsze. Zegarek statystycznie w takich sytuacjach znajduje się najczęściej i precyzja pracy, najmniejsze odchyłki podczas takiego użytkowania są najważniejsze. Czy da się zatem stworzyć taki zegarek, który będzie pozbawiony tak zwanych błędów pozycyjnych? W teorii tak i takie rozwiązanie nazywamy turbijonem, ale nawet w najdoskonalszych mechanizmach nie da się do końca wygrać z grawitacją i błędem pozycyjnym. A zatem, jak zminimalizować ten problem? Przede wszystkim pamiętać o regularnym serwisowaniu zegarka, a w codziennym użytkowaniu po zdjęciu zegarka z nadgarstka najlepiej jest odłożyć go tarczą w górę lub w dół, aby zachować dokładny czas i zapewnić balansowi jak najmniejsze tarcie podczas obracania. Poza błędem pozycyjnym balansu, kluczowym dla dokładnego pomiaru czasu są również czynniki wewnętrzne. Żeby zegarek mógł pracować poprawnie, potrzebuje energii, która w przypadku klasycznych werków wytwarzana jest przez główną sprężynę, a następnie przekazywana do zespołu balansowego, wprawiając go w ruch. Koło balansu wychyla się raz do przodu, raz do tyłu i kąt pomiędzy skrajnymi wychyleniami z położenia równowagi wyrażony w stopniach określa się właśnie mianem amplitudy. Im wyższa amplituda, tym większa bezwładność i bardziej stabilne mierzenie czasu, ale też nie można z tym przesadzić, ponieważ w zdecydowanej większości przypadków za prawidłowy uznaje się przedział od 270 do 310 stopni przy w pełni naciągniętej sprężynie. Można powiedzieć, że amplituda jest krytycznym wyznacznikiem dokładności zegarka, ponieważ mechanizm o wyższej amplitudzie będzie bardziej precyzyjny od mechanizmu o niższej amplitudzie. Wysoka amplituda informuje nas o tym, że koło balansowe otrzymuje wystarczającą ilość energii, aby pokonać tarcie i inne siły, które mogą zakłócić pracę zegarka. Niska natomiast sprawia, że zegarek jest bardziej podatny na zatrzymywanie się i nieprawidłowy pomiar czasu ze względu na na przykład łatwiejsze przenoszenie wstrząsów. Ale uwaga! Warto tutaj znaleźć złoty środek, ponieważ zbyt wysoka amplituda również nie oznacza niczego dobrego i może na przykład prowadzić do uszkodzenia mechanizmu. Jeżeli więc zauważycie, że w waszych zegarkach amplituda zaczyna być podejrzanie niska albo zbyt wysoka, warto ten temat skonsultować ze sprawdzonym zegarmistrzem. W kontekście zegarków bardzo często używa się analogii wprost z motoryzacji i w tym przypadku nie jest inaczej. Bo wśród czynników determinujących błąd pozycyjny w zegarku mechanicznym jest wyważenie koła balansu. W świecie samochodów wyważenie kół polega na równomiernym rozkładzie masy felgi oraz opony w taki sposób, aby całkowita masa koła na oś samochodu po zamontowaniu została rozłożona wokół środka obrotu. Odbywa się to poprzez przyklejenie lub doczepienie niewielkich ciężarów do obręczy koła. I podobnie jest w przypadku mechanizmów w zegarkach. Bez odpowiedniego wyważenia balansu, szczególnie w pozycji pionowej, grawitacja będzie przyciągała cięższe elementy balansu, tym samym zmieniając amplitudę. Dlatego, żeby błąd pozycyjny wynikający z braku wyważenia był możliwie jak najniższy, Koło balansu musi być idealnie równo obciążone na całym obwodzie. Robi się to na wiele sposobów. Między innymi przez usunięcie nadmiaru materiału ze strony, która jest wyraźnie cięższa. Można to osiągnąć między innymi wiercąc takie mikrootwory, albo też, co dosyć popularne w wielu mechanizmach, poprzez wyregulowanie niewielkich obciążników. Współczesne nowe zegarki są ustawione laserowo za pomocą ultraprecyzyjnych i nowoczesnych maszyn, więc ręczna regulacja nie jest tutaj wymagana, ale jeśli podczas serwisu pojawi się konieczność demontażu balansu, będzie konieczne wtedy ponowne wyważenie przez zegarmistrza. A dzieje się tak, ponieważ każda ingerencja w działanie zespołu balansowego niesie za sobą ryzyko popełnienia błędu, a co za tym idzie, niestety konieczna jest wtedy ponowna regulacja. O mały włos nie wspomniałbym o jednym z najważniejszych elementów balansu, czyli właśnie o włosie. W pierwszych zegarkach faktycznie sprężyną balansu był naturalny włos ze szczeciny, ale nawet po zastąpieniu go metalowym odpowiednikiem nazwa włos pozostała w żargonie zegarmistrzowskim i jest tak do dziś. Oczywiście rodzajów sprężynek balansu jest całkiem sporo, ale wyróżnia się głównie dwie odmiany spiralnych włosów: płaską oraz tak zwaną bregetowską. Zacznijmy od tej drugiej, ponieważ włos bregetowski został zaprojektowany do współosiowego zwijania się i rozwijania oraz utrzymania jego środka ciężkości na osi balansu. Ale mimo zdecydowanej przewagi nad płaskim włosem, jego wykonanie jest o wiele bardziej kosztowne oraz czasochłonne, a korzyści wpływające na chód zegarka są stosunkowo niewielkie, dlatego obecnie prawie nikt nie korzysta z tego rodzaju włosów. Dlatego pomimo ewidentnych minusów, standardem branży są płaskie sprężyny balansu, które zwijają się i rozwijają niewspółosiowo, a także powodują dodatkowy nacisk czopów na łożyska oraz przesuwają środek ciężkości włosa. Generuje to niestety problemy z amplitudą oraz powoduje błąd pozycyjny, mimo to płaskie sprężyny są obecnie normą w branży zegarmistrzowskiej, niemniej jednak nie będziemy wchodzić w ten temat tak głęboko. Warto jednak pamiętać, że również włos oraz jego rodzaj mają bardzo duży wpływ na to, czy zegarek działa poprawnie, czy też nie. Zegarek wraz z jego komponentami się zużywa. Dlatego też niektóre części z czasem po zużyciu wymagają wymiany. Jest to kolejne źródło zmian chodu oraz powstawania błędów pozycyjnych, szczególnie wtedy, gdy problemy zauważalne są podczas długotrwałego użytkowania. Zużywa się także zespół balansowy i dzieje się tak, gdy czopy z czasem ścierają się i robią się cieńsze, generując tarcie i zmniejszając amplitudę. Im większe tarcie generowane przez zużyte czopy, tym większa strata amplitudy, która jest szczególnie zauważalna w pozycji pionowej. A kiedy zegarek jest już totalnie zajechany, problemy z poprawnym chodem mogą pojawić się także za sprawą innych elementów, ponieważ zużyte metalowe części z powodu ścierania pozostawiają po sobie opiłki, które mogą migrować do innych części mechanizmu. Dlatego szalenie istotne dla mechanizmu oraz jego poprawnej pracy jest regularne serwisowanie, ale na ten temat Mogliście już posłuchać w wywiadzie z Leszkiem Szumlasem, który możecie sobie zresztą odsłuchać, klikając w kartę powyżej. Mechanizm do bezproblemowej pracy wymaga nienagannej higieny i o tym należy pamiętać. Takie elementy jak czopy oraz inne fragmenty zespołu balansowego powinny być utrzymane w czystości, ponieważ stykają się one z łożyskami i w sytuacji, gdy jeden czop jest bardziej zabrudzony od drugiego, mechanizm może wykazywać błędy pozycyjne pomiędzy pozycją zegarka tarczą w górę oraz w dół. Jednak nawet jeśli wszystkie elementy mechanizmu są wykonane i złożone w perfekcyjny sposób, czasami konieczna jest ręczna regulacja szybkości oscylatora poprzez wydłużanie bądź skracanie efektywnej długości włosa balansu. Rodzajów regulacji oraz zastosowanych rozwiązań technologicznych jest naprawdę całkiem sporo, dlatego w ramach zadania domowego zachęcam Was do ich poznania. W internecie jest naprawdę sporo materiałów i warto się o tym dowiedzieć. Dbajcie więc o swoje mechanizmy, żeby nie doprowadzić do żadnego incydentu i przy okazji zapewnić zegarkowi bezproblemową i punktualną pracę, a gwarantuję Wam, że odwdzięczy się Wam za każdym razem, kiedy założycie go na nadgarstek. Na dzisiaj to tyle, zostawcie swój komentarz oraz łapkę w górę pod tym filmem, a my widzimy się w kolejnych materiałach na kanale TikTalk już niebawem. Do zobaczenia! Jeśli ten odcinek Wam się spodobał i doceniacie moją pracę, już teraz możecie skorzystać z opcji podziękuj i dołożyć swoją cegiełkę do rozwoju TikTalk. Z góry bardzo dziękuję.